Witam, dzisiaj zarybiamy staw dziewięcioma karpiami koi, dwoma jesiotrami i trzema zwykłymi sazanami. Yy, zamówienie złożyłem na O L X. No to chyba zarybiamy, nie? Takie o, karpie nie są za duże, ale właśnie bardzo waleczne. Taki nie wiem, z piętnaście centymetrów karp. Puszczamy, już się zdążyły zaklimatyzować wszystkie. Były wpuszczone do wody. Takie piękne, złociste. Wszystkie karpiki. Ładne, takie z kropką charakterystyczne. No. Ładnie odpływają. Wszystkie w dobrej kondycji. Taki mniejszy się trafia, ale no, wszystkie śliczne, pełno yy, z łuskami. Karpie. No. Proszę. Tak. O, tu się trafił. Trafił taki zwykły sazan. Nie ten. O, wypadł niestety. Taki sazan zwykły, nie, niekolorowy. Też takie zamówiłem trzy sztuki. Ale mniejszy. Tak wszystko. To proszę, taki karpik jeszcze. Kolejny. Ładnie wszystko. Ile? Dwa. Pełną łuskę sazana. Taki karpiczek. No. Taki chyba największy z tych wszystkich.
Jo, ostatni karpik. Takie... Nie, nie, niekoniecznie wszędzie mają chyba łuski. Wiesz, ten jakiś widać podrapany. O, nic nie było. Ale nie powinno. No bo i teraz najważniejszy moment. Dwa piękne jesiotry, jeden sterlet, drugi albinos. Jo, piękne. Jak można zobaczyć. Piękne rybki. Piękne. Drugi nieco większy. Sterlet też. Piękna ryba. Ale waleczny. Będzie się płynął. To chyba wszystko.